Zbliżają się święta Bożego Narodzenia, a ja w imieniu naszego teamu pragnę złożyć Wam, jak i naszym partnerom najserdeczniejsze życzenia wspaniałych świąt Bożego Narodzenia spędzonych w ciepłej, rodzinnej atmosferze, samych sukcesów w nadchodzącym nowym roku oraz szampańskiej zabawy.
Wielu spokojnych chwil nad wodą.
Abyście odpoczęli tam od pracy i zmartwień.
Aby pogoda dopisywała i rybki współpracowywały.
Każdy haczyk rybą.
A każde zacięcie zdobyczą.
Niech wam się nigdy zanęta nie kończy.
Niech każdy sezon będzie lepszy od poprzedniego.
Aby zawsze znalazł się odpowiedni kompan na zasiadki.
Niech haczyk będzie ostry, a ryba niech będzie wielka.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia chciałbym Wam złożyć serdeczne życzenia zdrowych i wesołych świąt oraz szczęśliwego nowego roku dla wszystkich członków z teamu Z-Fishing oraz ich rodzin. Życzy Paweł Jaworski z rodziną.
Życzy Marcin z Julą Z Fishing Team.
Życzy Piotr z Z Fishing Team.
Życzy Damian z Z Fishing Team.
Życzy Arkadiusz Z Fishing Team.
Życzy Szczepan z Z Fishing Team.
Życzy Robert z Z Fishing Team.
Życzy Mateusz z Fishing Team.